Okazuje się, że w 2060 roku liczba osób przekraczających 65 rok życia w Polsce zbliży się do 10 milionów, z czego 4 miliony będzie wymagało stacjonarnej opieki. Proces starzenia jest procesem naturalnym. Wiąże się z nim m.in. osłabienie funkcji wielu tkanek i narządów, m.in. tkanki mięśniowej. Utrata tej tkanki, zwana sarkopenią, wiąże się oczywiście ze zmniejszeniem, osłabieniem siły mięśni. Będzie również rzutowało na zdolność do wykonywania takich codziennych czynności życiowych, przyniesienie zakupów, ubranie się. I teraz, jeżeli jesteśmy w stanie rozwinąć swoją sprawność, tężyznę fizyczną i wydolność fizyczną do pewnego wieku, to nawet jeśli w wyniku zmian związanych z starością my będziemy tracili pewne zdolności, na przykład siłę, to będziemy, mówiąc kolokwialnie, zjeżdżali z wyższego poziomu, który wypracowaliśmy sobie w latach pełnej sprawności. W ramach asystentury miałem okazję pojechać do laboratorium biochemii, endokrynologii wysiłku fizycznego na Uniwersytecie Tsukuba w Japonii. I tam profesor Hideaki Soja prowadził duży projekt, który dotyczył właśnie aktywizacji poprzez wysiłek fizyczny, trening fizyczny osób starszych. W Japonii też mamy duży problem demograficzny. I tak się złożyło, że trafiłem do tego laboratorium, jechałem na krótki 3-miesięczny staż, wróciłem, wiedziałem, że chciałbym to kontynuować w Polsce. W procesie starzenia też możemy zaobserwować obniżanie się zdolności poznawczych człowieka. To jest bardzo ciekawe z punktu widzenia tego, czym się zajmujemy w ramach naszego projektu, ponieważ taką roboczą nazwą jest Muscle and Brain, mięsień i mózg. Czyli tak samo jak z wiekiem będziemy tracili masę mięśni, tak samo możemy obserwować również zmniejszenie czy obniżenie się metabolizmu tkanki mózgowej, zmniejszenie się czy wpływ na zmiany naczyniowe, no i wreszcie zmiany neurodegeneracyjne, obniżenie się tkanki mózgowej w pewnych strukturach często krytycznych dla funkcjonowania poznawczego. Celem naszego projektu była ocena dwóch odmiennych programów treningowych na funkcjonalne i strukturalne zmiany mózgu oraz na wydolność fizyczną osób w wieku senioralnym, osób starszych. Nasi seniorzy zostali poddani dwóm odmiennym protokołom treningu o charakterze interwałowym. Czyli zastosowaliśmy protokół Zmodyfikowany protokół zaproponowany pierwotnie przez Amerykańskie Towarzystwo Medycyny Sportowej to jest wysoce intensywny trening, oporowy trening interwałowy, który polega na wykonaniu ćwiczeń oporowych z oporem własnego ciała. Z kolei drugi rodzaj treningu, który zastosowaliśmy, był to również trening o charakterze interwałowym, ale wykonany na cykloergometrze. Przeprowadziliśmy testy wydolności fizycznej tlenowej, siły mięśni. Poddaliśmy badanych badaniom składu ciała oraz w celu weryfikacji wpływów tych dwóch odmiennych protokołów na zmiany funkcji poznawczych przeprowadziliśmy diagnostykę tych funkcji oraz podparliśmy się metodami neuroobrazowymi, takimi jak funkcjonalny rezonans magnetyczny, czy w odpowiedzi na jedną jednostkę funkcjonalny spektroskop bliskiej podczerwieni. Dzięki projektowi Młody Twórca Nauki mogliśmy rozszerzyć nasze badania o zastosowanie techniki tandemowej w połączeniu funkcjonalnego spektroskopu bliskiej podczerwieni i elektroencefalografii, dwóch narzędzi neuroobrazowych, które pozwolą odpowiedzieć nam na pytanie dotyczące sprzężenia nerwowo-naczyniowego w odpowiedzi na pojedynczą sesję zarówno wysiłku oporowego, jak i wysiłku aerobowego. Już na etapie badań pilotażowych byliśmy w stanie stwierdzić, że już pojedyncza jednostka treningu interwałowego o charakterze aerobowym zwiększa neuroaktywację w ośrodkach korowych krytycznych dla funkcjonowania poznawczego. To jest m.in. grzbietowo-boczna kora przedczołowa. Wraz z wzrostem neuroaktywacji w tym obszarze zaobserwowaliśmy zwiększoną sprawność poznawczą w kontekście funkcji wykonawczych. Najnowsze badania wskazują, że właśnie podejmowanie odpowiedniej dawki, ilości aktywności fizycznej, wysiłku fizycznego jest w pewnym sensie środkiem, który może zapewnić nam w przyszłości niezależne i samodzielne życie i funkcjonowanie, podnosząc jednocześnie jakość życia.